Wiadomo, trójka jakieś tam wady swoje miała, ale kilka bym nawet był w stanie wymienić. No na pewno ten system walki, system rozwoju postaci. Yy, dzisiaj wszedł nowy trailer Wiedźmina, jakieś tam technologiczne demo, więc pomyślałem, że możemy szybko obejrzeć, pogadać. Jest trochę późno, ale może się uda coś ciekawego zobaczyć, może coś przeanalizujemy. Jazda. To jest na nowej wersji Unreal Engine'a, na Unreal Engine pięć kropka sześć, jak się nie mylę. Więc już taka dosyć yy, świeża sprawa, bo to chyba jeszcze w ogóle publicznie nie, nie został ten, ta wersja nie została opublikowana. A teraz jak tam coś działam, to mam wersję chyba pięć cztery. O, dobra. Okej, czyli to jest po prostu cinematic, to nie jest gameplay.
Sleep, is he?
To jest Jaskier?
Plowing plonker.
Nie, chyba nie.
Break me pearlies on this blasted pit-ridden tract.
Chyba nie, ale fajnie.
We's veered off the high road. Aye, the devil's after it. Don't running from.
O. Fajnie yy, twarze wyglądają spoko, ale fajnie kolory nie są takie typowo unrealowe. Hmm, chociaż to światło jest takie bardzo ciepłe, ale szczerze to mi to bardziej przypomina póki co tego ich wcześniejszego Red, Red Engine. Pewnie tam sporo kustomizacji było przy tworzeniu tej gry. No to nie jest jeszcze gameplay, to może zobaczymy później. O kurde, to Manticora była chyba. Manticory jeszcze w grach nie widzieliśmy. Czyżbyśmy mieli zobaczyć w tej? O, to już... O, Ciri. Oj, ma poprawioną twarz.
Salt.
W sensie, no nie ma takiej jak, jak miała tam wcześniej.
Almost had me fooled, Fruin.
Na tym pierwszym trailerze.
O kurde. Nieźle wygląda. No ale wiadomo, krajobrazy to już też ładnie wyglądały nawet w Wiedźminie trzecim. Więc tutaj byśmy chcieli zobaczyć jakieś, jakieś mięsko, coś tam wewnątrz.
Thank you. Thank you, everyone, and welcome to the State of Unreal at Unreal Fest Orlando. We're here to show you what's next with Unreal Engine and so much more. We are thrilled that you're able to join us. Thank you. But first things first, I'm here with Sebastian and Kajtek from C D Projekt Red.
A może, może już przejdźmy do momentu.
We have
Czyli co? Czyli on będzie normalnie grał, tak?
Sure, let's do it.
No, z tego co widzę, z tego co widziałem, to, yy, to jest podobno na normalnej wersji P S pięć.
This is a technological showcase set in the world of The Witcher four. What you just saw and are going to see now is running on a standard PlayStation five at sixty F P S with ray tracing.
No właśnie. No widzicie, sześćdziesiąt klatek na P S pięć z ray tracingiem.
So in the game, you'll be playing as Ciri, a professional monster slayer, a witcher. She explores the world and hunts down monsters for fun.
No, nie powiem, imponujące.
The region we are in is called Kovir, and you'll get to explore it in the game.
Okej, czyli w Kowirze.
Right now, Ciri is investigating a monster, and after gathering new clues, she's heading back to a nearby village.
No to tu ludzie mają pieniądze, z tego co pamiętam z książek, więc dobre miejsce dla Wiedźmina.
All right, everyone, meet Kelpie!
Let weeds be weeds, Kelpie.
So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion.
Okej.
We return to town.
Geralt miał płotkę, ona ma tego.
These two characters need to feel like one. Since you're gonna explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun.
Okej, czyli płynna jazda.
Yeah, to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal.
No to coś, co w trójce miewało swoje tarapaty.
So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounting from any angle and speed.
Okej, tu są synchronizowane.
And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded.
Dobra, no tam animacja konia. Okej, no wygląda nieźle. Płaszcz się obija.
And there are also some really nice improvements to our Unreal Chaos Flesh Solver and these machine-learned deformations.
Aż tak bym powiedział, tak, no teraz lepiej.
So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance.
O, tu. Tu faktycznie, no. Te mięśnie
So let's leave Ciri behind for a second and talk about the world itself.
to jest coś ciekawego. Jak to będzie jako każdy, każdy osobny segment, ten, ten, każdy ten mięsień, cofnijmy może.
So much of the Witcher world is
Okej, czyli oni tu twierdzą, że podzielili nogi i ogólnie konia na segmenty, żeby tam lepiej to wyglądało. Nie no, fajnie, jak zobaczymy, no tu, tu wiadomo pokazali te, ale jak zobaczymy tą tylną nogę, to dobrze to wygląda, nie? Tylko to będzie miało znaczenie finalnie, jak tam koń ma jakieś mikroruchy, no zresztą nawet ma te juki, to wszystko to nie widać aż tak dobrze, ale
So let's leave Ciri behind for a second and talk about the world itself. So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest and wild nature.
wiadomo, to jest zawsze tak, że jakieś tam mikro, mikroelementy w całości dają, dają całokształt tego, jak, jak, jak się animacja prezentuje, więc może będzie ok.
Yeah, and wild nature is hard. And with Nanite Geometry, we freed artists from so many of their old constraints. But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom.
Ok, tu jakiś,
There's always more work to do. And foliage is a huge piece of that puzzle.
no dobra, jakiś, jakaś technologia do roślinności, żeby była podzielona na więcej elementów.
So we are excited to introduce Nanite Foliage. And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believed that a new idea was needed.
Nanite. Ok.
So instead of the same card approach we've been using for the past twenty years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle.
No widzicie, czyli jakby każdy, każdą gałąź, każde te, te odłamki są renderowane osobno, są jako osobny element.
And the old L O D tricks of the past, they needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation in Nanite.
No widzicie, jako te, to jest ten nanite.
It's volumetric, it's fully three D, it is super fast to render.
Podzielony na takie małe kawałeczki i potem z tego są renderowane.
And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision without compromise.
Fajne, no przez to, przez to każdy będzie miał swoją fizykę i też jakby takie renderowanie może z takich małych bloczków trochę polepszy sprawę płynności, optymalizacji, przy, nawet przy takiej wielkiej ilości elementów.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals.
No to jest coś, co miało ten Unreal Engine wyróżniać i tak za bardzo tego nie widać w większości gier.
But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world. We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down to catch up with Ciri.
No ale tutaj może to będzie. No na razie jeszcze nie weszliśmy do miasta, a już dużo obietnic, nie? To też pamiętam, że w Wiedźminie trzecim też troszkę, troszkę było naobiecywane i demo technologiczne wyglądało super, a później...
Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade,
Dobra. Ale tak jak mówię, bardziej mi to wygląda, jakby to, to była kolejna iteracja tego ich Red Engine. Tak powiedzmy, jeżeli chodzi o tonację kolorów, o, o, o sam taki, taki artystyczny vibe, to, to bardziej mi to wygląda, jakby to było właśnie od, od nich, niż, niż z Unreal Engine'u, nie? Bo Unreal Engine ma taką swoją paletę barw śmieszną i <clears throat> no ja może nie jestem jakimś yy, nie, nie znawcą tych, tych wszystkich kolorów i palet, ale no ja tu tego nie widzę.
and mining. It's one of those places where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands.
To jest dobrze, to jest na plus, bo wykorzystują technologię Unreala, a jednak, jednak widać, że ta kustomizacja była na, na, na wysokim poziomie.
It's also where Ciri took on her current contract. High-tech, let's leave Kelpie here and explore the marketplace And food.
Okej, czyli targowisko. No już widzimy, że jest sporo osób.
I'm so excited we can finally show you some of this stuff. Let's see what Mathias has to offer.
Każdy coś tam robi, obraca się. O, widzieliście?
Uh, finally show you some of this stuff.
Się coś dzieje, ta babeczka się obraca.
Let's see what Mathias has to offer. Uh,
Tu chłop sobie jakoś reaguje. No podobno to teraz jest tak, że ten, ten prezenter padem normalnie gra w to demo, więc no jakby to tak miało wyglądać, to naprawdę... O! No fajnie, widzicie, jak tam reagowały te ciała, ci ludzie na, na przejście, to też jest ciekawe, to też wygląda dobrze, trochę jak w Assassinie, nie? Że nie przenikamy przez, przez ludzi, czy tam jakoś na sztywno się ruszamy, tylko właśnie on tak przechodzi między nimi. Tutaj to fajnie płynnie jest zrobione. Dobra.
Pardon.
O!
Guys, notice how responsive the world is.
No okej, no
Character actions directly affect what happens around you.
fajnie. O, jeszcze chłop tam gość podszedł, tutaj świnka sobie leci.
Sometimes even setting up.
Okej, wszystko fajnie, tylko to jest jakaś tam mieścina, która jest przygotowana specjalnie pod to demo, nie? I no i wiecie, czy to tak zawsze będzie? Czy to też nie będzie na przykład powtarzalne, że zawsze jak wywrócimy komuś jabłka, to lecą te same, wiesz, te same elementy otoczenia w różnych miastach po prostu?
Guys, notice how responsive the world is. Character actions directly affect what happens around you, sometimes even setting up chain reaction.
Czy to będzie takie, takie faktycznie interaktywne, że,
Everything is working together.
no, że będzie tam symulować ten świat? Zobaczymy. No taka pełna symulacja, no to raczej będzie wymagająca.
Look at this poor gentleman being taught how to fly by an angry innkeeper.
No tu jakiś...
That's what happens when you cheat at being taught how to fly by
O, ale tu jak jest, może nawet to zwolnię. Jak upadł do tej kałuży, nie?
an angry innkeeper. That's what happens when you cheat at Gwent.
No to, to trochę dziwne. To trochę dziwna ta animacja.
That's what happens when you cheat at Gwent.
Jak już przeleciał, to chrusło. Ale to też wiadomo, no to, to mogą być jakieś, jakieś jeszcze rzeczy do poprawki.
Silver, round ones, what jingled in my purse. Well, well.
Świat wygląda na bardzo żywy. Tutaj też no, różnorodni ludzie, no jakiś, jakiś tam bez nogi.
Okay, so this is the guy who gave Ciri the quest she's on. Like you probably suspect, he has his own agenda in mind.
Tutaj coś przy młynie świrują. No tak, widać, że się dzieje, no ale czy tak naprawdę będzie, gdy wjedziemy do innego miasta, czy to jest po prostu takie demko i jedno miasto, które, które fajnie jest tutaj odwzorowane, a reszta będzie, będzie trochę jak w Cyberpunku, nie?
A typical day's toil.
Że też, też były obiecanki, a nie do końca to tak wyglądało, że każdy tam żył swoim życiem.
I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt, I found not one speck. I presume this comes as no surprise to you.
Tu już jakiś
No, no. Kovir's smuggling trade is a dead concept.
dialog, że kupiec ją oszukał lekko.
The Manticore.
That flattened your cart devoured your men.
No, Manticora to była faktycznie.
Quite the opposite.
Manticore? No, no, them winged hellspawn dwell in the arse end of Creighton, not here.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace.
Manticory to chyba jedne z takich poważniejszych stworów, nie? Tam wiem, że był jakiś taki chyba cytat, że, że nawet Wiedźmini przed nimi czuli lekki
Why don't we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers.
Morning, catch the won't find none fresher.
lęk, czy, czy no po prostu jakby
Forgive the ladies after Of course. Get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest?
no, no, no czuli do nich taki respekt, nie?
Into seeing some and more.
No tutaj jakaś interakcja kupców.
Cod, all Braxton's finest.
Czy kupców, no kupca i jakiegoś gościa.
And there is tons of tech even in a simple market stall. MetaHuman tools, improved Unreal Smart Objects, Chaos Cloth, and more.
Okej, no i czy tak się będzie faktycznie działo w tle? Takie coś.
Yeah.
Wow. Ale to też fajnie
Human tools, improved Unreal Smart Objects, Chaos Cloth, and more.
się płynnie bierze tą rybę, nie? To widać, że ta ryba to jest jakby cały jeden obiekt i faktycznie ją goś chwycił, podniósł,
Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Ciri and N P Cs is as small as possible.
Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right?
tu ją rzucił. Nie, nieźle to wygląda, no tylko, tylko to jak to wygląda, a jak to będzie.
But also authenticity. They should react to changes in the world around them.
Bo kurczę, jak to ogarnąć, że, że w takim mieście
The Prisoner in Pillory is an exciting...
The changes in the world around them.
jakaś losowa interakcja jest, jest tak zrobiona, nie? I tych interakcji ile jest w samej tej wiosce, a co dopiero jak będzie jakieś duże miasto.
But the Prisoner in Pillory is an exciting natural boundary. Let's grab everyone's attention with a circus.
I tu to oni to robią. No tu jakieś przedstawienie, coś ten.
But the great performance deserves a huge crowd up.
No okej, no to takie eventy, no to się już działy, nie? To, to nie jest nic nowego.
Let's crank it up.
A dobra, to pokazują jakieś zagęszczenie.
So you are seeing tons of optimization, optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our sixty F P S budget, not just with rendering, but also with room to spare on the game thread.
No fajnie, no jeżeli to faktycznie jest na P S pięć, jak to wygląda i chodzi w tych sześćdziesięciu klatkach. Ja tu czasem coś widziałem, że chrupnęło, ale to okej, no to jest, to jest demo, to nie będziemy tutaj świrować.
Over three hundred animated skeletal mesh agents all going about their business. And the whole point is to leave
Właśnie, trzysta animowanych szkieletów, każdy się czymś zajmuje, nie? I to, to dźwignie, nie? Ten, ten... Czy, czy w tym Unrealu faktycznie są jakieś systemy, czy może C D Projekt coś, coś tam opracował razem z Unrealem i jakoś to sobie fajnie porenderują?
breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your
No kurczę, ciężko powiedzieć. Ciężko też w to uwierzyć, patrząc na wiele gier, które już na Unrealu wyszły i do takiego czegoś nie dowiozły, nawet nie stały obok czegoś takiego, nie?
players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way.
Często właśnie gry na Unrealu na start po premierze miewały problemy optymalizacyjne, nie powiem, że nie.
You are right. That's the open world R P G that we are making. But before we wrap up, how about one final check-in with Ciri?
Okej, no Ciri.
We are making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal.
Okej, no ma być To największy otwarty świat, najbardziej taki interaktywny, imersyjny.
with the team at I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world R P Gs, and I'm so proud of what we accomplished so far.
Jak chwalą Unreal, okej.
We are too. So we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans. A first look at Lanexeton.
Wow. Jest. Co to jest? To jest stolica Koviru, nie? O, przeleciała tam Manticora. Nie no, kurde, jakaś walka z Manticorą to może być...
Onward, Kelpie.
No, może być ciekawa rzecz, ciekawe wyzwanie. Zawsze mnie w tych grach ciekawiło, jak, jak, jak mogliby ją przedstawić. Myślałem, że w trójce gdzieś będzie, ale niestety. No dobra, no. Obejrzeliśmy. Obejrzeliśmy tutaj. Yy, mnie zaciekawiła te, ta technologia Nanite. Jakieś mikroelementy.
There's always more. And in order to faster render, we believe that a new for the past and the old L O D, it's a new in Nanite.
Że każdy liść, każda gałąź to, to ma być jakiś tam osobny element. No właśnie. I one dopiero jakby oddziałują sobie i renderują, renderują już jakby obiekt taki, taki już rzeczywisty. Fajnie. No dobra, no co mogę powiedzieć? No ja jestem, ja jestem nahypowany na Wiedźmina chyba jak na żadną inną grę, która jest zapowiedziana. Niestety tutaj jestem nieobiektywny. Starałem się w miarę ten trailer obejrzeć bez tych emocji. Ale no tak, hype jest, klapki na oczach mam. Trójki wielkim fanem. Zawsze jest, zawsze, no od zawsze jestem. I tak, i co? No, wiadomo, trójka jakieś tam wady swoje miała. Powiedzmy, że tam po czasie jestem nawet tam ich świadomy. Mniej więcej, może nie wszystkich, może, może tylko kilku, ale, ale kilka bym nawet był w stanie wymienić. No na pewno ten system walki, system rozwoju postaci, yy, ekwipunek też był taki, taki to zdobywanie tego lootu też w pewnym momencie w ogóle jakby w dupie się miało każdy miecz, każdą zbroję i tak dalej. To, to nie miało w ogóle sensu, ale no jakby dialogami, fabułą, mm, taką jak na tamte czasy też, też jakby no wizualną stroną gry, no i czy interaktywnością świata, no, no, no chyba też, no nie, nieźle to wyglądało wtedy, nie? Wiadomo, powtarzały się gęby, ale, ale jednak, <clears throat> jednak coś, coś miało w sobie ten, ten Novigrad, te, te, te wszystkie wioski. Velen jak świetnie poprowadzona, no tutaj głównie historią, nie? Wiedźmin trzy stał. No fajnie jakby tutaj rozwiązali te problemy, a to co było dobrze, no to podciągnęli, no. Wygląda na to, że graficznie, graficznie ma wyglądać wyśmienicie ta gra. Jak będzie w, na dzień premiery? No to zobaczymy, nie? To, to, to nie jest jeszcze takie przesądzone, to nie jest jeszcze, to nie jest jeszcze powiedziane. Wszyscy wiemy, jak wyglądał Wiedźmin trzy przed premierą, a jak po. No i dobra, no chyba się mogę żegnać, bo obejrzeliśmy, więc, więc to tyle w tym materiale na razie i no i hej.